Siatkówka oka szybko przystosowuje się do jasnego bodźca, skutkując chwilową ślepotą.
Czy naprawdę nie, niezapomniane wrażenie to <laughs> będzie wrażenie zrzucania przez czterdzieści minut fleszami w twarz?
Nie wykluczam tego.
Czemu nam szuka? Czemu?
Bo widzisz, jak Gaben usunął boty, to tak naprawdę usunął wszystkie boty z gry i te boty, które są na tej mapce, to są tak naprawdę pracownicy Valve, którzy grają, których jest, jak wiadomo, ograniczona ilość i dlatego no, nie może grać więcej niż jedna para naraz.
Okej, to są indyjskie dzieci z ośrodków.
Tak, którym płacą jakieś grosze za to, żeby broniły tego i placówki.
Dokładnie.
Dostają pieniądze za każdego zabitego C T K, ale tylko za każdego zabitego C T K.
Ale żeby, żeby nie było tak łatwo, to grają na touchpadach. Co ja podnoszę?
Point is, got the explosives we need to knock Valeria's front door down.
Opie, podniosłem coś.
It's time to finish Operation Broken Fang.
Okej. No dobra. You heard your orders.
E, tu leżał taki teges na biurku, ja go podniosłem i mam go, nie wiem jak, ale mam.
Tak, to jest bomba.
To nie wyglądało jak bomba, to wyglądało jak teges.
No bo to był taki tekes.
To jest teges. O.
Valeria knows her facility is exposed. Be careful.
Hair?
Be on high alert.
Uuu. Podoba mi się.
No tak, w sumie tamtego debila już zabiliśmy w zeszłym roku.
Valeria Meng. O fuck. To działko będzie do nas strzelało? Czy możemy... Sekunda. Strzelę w nie raz. Okej. To działko wygląda na nieaktywne, póki nas nie... nie... O fuck. Coś tam strzela w nas. Dobra, ale ją gwiazd. Chodź, biegnij, idź, biegnij, chodź, biegnij, idź, biegnij.
Okej.
Byliśmy tu. I feel like we've been here.
Tak, byliśmy tutaj, ale nie daliśmy rady rozwalić. Nie, da, nie daliśmy rady rozwalić tej bramy. Teraz się nam uda.
To prawda.
Get clear! A, to jest topiarka, a nie bomba.
Szkoda, że drzwi są...
Nic nie mówiłem.
Studnia, studnia, studnia.
A tam zaraz tyrani.
Hmm.
Cannot be stopped by a bullet.
I take that as a challenge.
Lećmy.
Rozwalmy te rebelianckie ścierwa.
Jejku! O! Fuck.
To nie było popisowe wejście.
Bynajmniej. Aczkolwiek... Dobrze, teraz skupmy się bardziej i zróbmy to jak... Yy...
Jak na Spartan przystało.
Mam shotguna, może to nie jest najlepsza broń. Hmm. Poczekaj, może...
Some sort of training facility.
Nie, to jest Mac dziesięć, to nie, to nie da mi wiele. Jak na dystans.
Ach, wrogie koszary. Cholera.
Recruit, report to Mirage Sector and show these interlopers what the Phoenix has taught you.
O nie.
Mirage Sector? O cholera, zobacz. To jest mi, to jest bombsite B na Mirażu. Zrekonstruowany. A toż...
To faktycznie jest po prostu B na Mirażu. Kitchen.
Przy, przygotowywali się do ataku. Na to miejsce.
Jeden na sajcie, jeden kitchen, idę aparty.
Przyjąłem.
Last od longa. Może od mida.
Te sukinsyny przygotowywały się do ataku na Miraż.
Still in the Mirage Sector. Reinforcements are needed now.
A czekaj, czy tam dalej był mid? Sekunda.
Niewykluczone. Zasmuczyli mnie.
Nie, tam to zamknięte.
Mleko.
Jest tu Czech!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Od longa.
Kitchen.
Jeszcze jest jeden. Tak, jeden z kitchena wyszedł właśnie. Jeszcze jeden longa. Heavy na longu. Tak. Last heavy long.
Fuck, gruby.
O nie!
Nie!
Chyba. Dobrze.
Barney!
Jestem z powrotem. Przybiły posiłki. Fucking stupid zero posiłki, ale no któż by się mógł spodziewać, że mi wyjdą na ry... O! Fuck! Nie mam broni.
Fuck.
Nie widzę gnoja.
Gruby, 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 gruby.
Przyjąłem! Co? Chowaj się, chowaj się!
Strzelam mu w głowę! Jak on nie ginie? O!
No dobra.
Zobaczymy, jak pójdzie z tą bronią. Cholerka, masz jakieś medshoty? Wolne, czy nie?
Zużyłem wszystkie. Przeszukaj zwłoki Barneya.
Przeszukałem. Znalazłem jeden, ale już wykorzystałem.
Szlak. Młody.
Tak? Dzięki. Jest tu jakaś broń sensowna? Nie. To wezmę trochę naboi.
Gotów?
Tak. Znaczy, nie, ale bardziej nie będę. O, fuck.
Spodziewam się ich na blisko. Samobójca.
To jest już jeden.
Fuck.
To było niespodziewane. No dobrze, mam... Mamy...
Czekaj, o czym on mówi?
Um... Oh, that look expensive.
Oh, shit.
Yes, I wonder what it does. Maximum occupancy. Occupancy? Nie wiem, jak się czyta. Occupancy. Nie wiem.
Occupancy.
Occupancy. E, one person at a time. No dobrze, to co? Już wchodzi. Wchodzimy we dwójkę?
Hmm.
Czy nie?
Wydaje mi się, że w ogóle wchodzenie tutaj jest złym pomysłem.
O, czekaj, jak wejdziesz, a ja nacisnę coś tutaj. Hmm. O, dobra. Stań na tym, stań na środku. A ja naciskam. <gasps> Sorry. <laughs>
A!
O, okej, ty widzisz światełka, czy nie?
Nic nie widzę.
Okej, to ja widzę zielone światełka, po którym musisz przejść pewnie. Y, stań przodem do mnie. I idź na to lewe światełko, z twojej perspektywy lewe.
Tak jest.
Z twojej perspektywy lewe.
Do le w lewo mam iść.
Tak, znaczy, nie, na lewo to światło. O, przed tobą jest taki kwadrat, przed tobą na lewo.
Nic nie widzę.
Masz kwadrat na ziemi, nie? Kwadraty, płytki.
Nie.
Nie masz płytek? To do przodu idź trochę.
Nie widzę nic.
Idź do przodu trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, teraz w prawo. Fuck.
Jeszcze raz. Okej. Muszę ścieżkę pokazać. Okej. Odwróć się. I podejdź do, do końca kwadratu. Odwróć się i podejdź do końca prostokąta. Na którym stoisz. Jakiego, jakiego prostokąta? A na czym ty stoisz? Nie wiem. Nie widzę nic. Okej, to cofnij się trochę. Odwróć się, o sto osiemdziesiąt.
Mm, wolę nie. Okej. Ty jesteś moim punktem odniesienia. Ale musisz, bo tam masz iść. Dobra, masz już siedem sekund, nie zdążymy. Nieważne. E, Czekaj, jeszcze raz. To co? E, idziesz na środek tego prostokąta, na którym stoisz. Nie, to, to, dobra, trochę tył, trochę tył. Jeszcze troszeczkę. Okej, w lewo. Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo, jeszcze, jeszcze trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej, jeszcze trochę, okej. Do przodu teraz. E, okej, teraz w prawo. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, tył, fuck.
E, prawo, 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 prawo. Prawo, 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 prawo.
Co? Tak po prostu.
Ty mnie trollowałeś, prawda? Była taka ścieżka przez cały czas.
Nie. Nie, to była do, dopiero teraz. Czyli prawdopodobnie była ta próba, że już stwierdzili, że jesteśmy debilami.
Another layout.
Kolejny poligon.
Recognizing. Could be where the Phoenix is planning to strike next, though.
No może idziemy w tą stronę.
Make your way to that control room and see what you can find out.
Blood has been spilt in these hallowed halls by the Coalition Task Force. Our brothers and sisters in the struggle are dead, and their murderers have advanced to Hall three. Greet them with the respect these monsters deserve.
Gdzie jesteś? Boję się.
Jestem tuż przy tobie.
Chodź, chodź, chodź za mną tutaj. Z tej strony są.
Mamy towarzystwo.
Jest tu dużo ludzi. Z tamtej strony.
Wszyscy.
Dobra.
Ech.
O, Deagle. Mam Deagla. Chcesz to to podnieść. O fuck, żyje więcej.
Będą szli z tej strony, fuck.
Fuck, plecy.
Przeładowuję. Dobra.
Tu nic nie ma. Ta planeta nie jest nasza. Mm.
Ta planeta będzie nasza. Rebelianci.
Gdzie oni są? Ja ich nie widzę, a strzelają do mnie.
W pomieszczeniu kontrolnym, wydaje mi się.
Ja ginę zaraz. Fuck. Jestem za daleko z tyłu, nie mogę nic zrobić. O. Dalej jest kontrolujnia.
Search the room, grab any piece of intel you can find. We'll sort through it later.
Nie mogę nic zrobić.
Znalazłem jakieś plany. Jakiś notes. Szukajmy dalej.
Co to jest?
Eee...
Mapa. Podnoszę go.
Dobra. Weź to.
O, dziękuję.
Lock it down. No one leaves the facility or the farm.
Cholera.
Oj.
Szlak!
Get the hell out of there.
Wiesz co, wezmę tą sześć chyba, że nie ma naboi.
No.
Ma naboje, to dobrze.
Teraz to już na serio będą nas chcieli zabić.
Jakby kiedykolwiek było inaczej. A K, A K.
Dobra, kroimy.
Mieli cholerne A K. Przeładuję. B D K.
Biorę kałach.
Jest jeszcze jeden. Okej. Okay. Ciężki.
Gruby!
Fuck, drugi! Wychylili się tu. No dobrze, ale już prawie nie mam naboi przez to wszystko.
Vehicle closing in on the farm. It's not one of ours.
Sekunda. Czy jest tu gdzieś skrzynka z nabojami?
Valeria may
Jest!
Gdzież?
Chodź do mnie.
Potrzebuję jej. Znaczy mam dwadzieścia H P, ale i tak jej potrzebuję bardziej niż... O! Jak dobrze się składa. Dziękuję.
Drzwi zamknięte.
Okej.
Drzwi zamknięte.
To co? Zostaje to. Czy jestem już w stanie tu przejść? Ja się boję.
Boję się, że nie.
Ja również. A tu! Chodź! Mam pomysł. No tam nie.
No.
Chodzimy tędy.
I właśnie dlatego Felix cię zatrudnił.
Gdzież to teraz?
W porządku.
Fanatic with a knife and an A K, that's a goddamn tank. Don't make your until you find something that will actually damage it.
Eee! Fuck!
Skryj się za... za... Za czymś.
<laughs>
Nie da się tego zniszczyć.
O szlak. Czekaj. Do mnie.
Tego po prostu nie da się zniszczyć.
I was hoping for a rocket launcher or something, but since we can't blow up the tank, we're gonna have to set up a cook and a bastard driving it.
Fuck.
Jest ich tam więcej, czy to czołg?
O! Żeton kolekcjonerski. Wiesz co, wydaje mi się, że tylko czołg widziałem. Tylko musimy zmienić pozycję. Czekaj, idę do innej pozycji, żeby...
Tak.
Jest do mnie, strzela.
Czekaj. Przede wszystkim nie giń.
Strzelaj.
Chyba trzeba robić tak, że jeden obrac- odwraca uwagę, a drugi pali.
Dobrze.
Is it done?
Już umarł.
Nice.
Felix powiedział, więc pewnie zauważy na naszych kamerach służbowych.
Ura! That was pretty easy.
Nie było nawet walki z tą Walerią. Nie jestem zadowolony z obrotu spraw.
Ah, suka jeszcze żyje. To znaczy, że zabawa się nie skończyła.